Cześć, witamy Was w kolejnym wydaniu naszych wiadomości. W naszej szkole odbyły się zawody w grach komputerowych. jedenastego i dwunastego stycznia dwa tysiące trzynastego roku odbył się turniej Z L P Winter. Pierwszego dnia w turnieju uczestniczyli wyłącznie uczniowie z naszej szkoły.
No fajnie jest. Szkoda tylko, że piłki wirtualne, bo tak sala to raczej do takich normalnych jest tutaj przygotowana. No i bardzo mi się Xbox podoba. Tam jest tenis, kręgle, boks, takie sportowe, że tak powiem, gry. Na pozostałych się nie znam. No fajnie, dużo was jest, grajcie, bawcie się i, i, i samych zwycięstw życzę. A po feriach na salę, do normalnych piłeczek zapraszam.
Na początku atmosfera była trochę napięta, bo było różnych, wiele różnych niedogodnień i problemów. Teraz wszystko jest powoli ogarniane. Mamy nadzieję, że jutro będzie jeszcze lepiej. Tym bardziej, że...
Uważasz, że w przyszłym roku ta impreza również będzie się cieszyła taką popularnością?
Na pewno. Jeśli wyjdzie tak jak w tym roku, to tak.
Tekkena dajcie! Czy...
Drugiego dnia w turnieju uczestniczyły osoby chętne spoza szkoły. Cały turniej odbywał się pomyślnie.
Co sądzisz na temat organizowanego przez Z S T turnieju?
Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł. E, tutaj zbiera się bardzo dużo ludzi, mogą razem porozmawiać, podzielić się swoimi tak jakby przeżyciami tutaj. E, atmosfera jest naprawdę bardzo miła. Ludzie mogą naprawdę tutaj wiele razem zdziałać e, i to jest na przykład gry takie zespołowe, ludzie łączą się razem, przeżywają dane chwile. No myślę, że to jest naprawdę bardzo dobry pomysł.
Jednak drugiego dnia około jedenastej trzydzieści zostały uszkodzone przewody elektryczne przez budowlańców. Turniej tego dnia został odwołany i przeniesiony na dwudziestego marca. Co robiłaś walentynki?
Nie pamiętasz? Byliśmy w kinie.
Mm. Dnia piętnastego lutego bieżącego roku w Z S T obchodziliśmy Dzień Zakochanych. Z tej okazji został zorganizowany apel przez klasę trzecią M. Imprezę prowadziła przewodnicząca szkoły Marta Dylewska wraz z Grzegorzem Woźniakiem.
Isn't anyone trying to find me? Would somebody come take me home? It's a damn cold night. Trying to figure out this. I find anybody like me. Yes, I do. Swing, swing.
Zabawne przedstawienia były przeplatane występami szkolnych wokalistek. Na końcu zostały wręczone upominki za otrzymanie największej ilości walentynek Joannie Leśniczak oraz Oskarowi Michalakowi.
Oddawałeś krew w tym roku?
Mm, wiesz co? Na wszystkich byłem, ale na tym akurat no nie. Dnia trzynastego lutego dwa tysiące trzynastego roku w naszej szkole po raz kolejny zorganizowana została akcja oddawania krwi dla Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa. Akcja ta cieszyła się dużym zainteresowaniem.
Bardzo pozytywne, bo jak wiadomo, krew jest jednym z leków, którego nie idzie syntetycznie wyprodukować, także uważam, że każdy, kto może, powinien tą krew oddawać i zachęcam.
Jesteśmy dumni z naszych krwiodawców za chęć niesienia pomocy i mamy nadzieję, że w następnym roku zgłosi się jeszcze więcej ochotników.
Żeby oddać krew, trzeba być pełnoletnim, zdrowym, oczywiście w dobrej kondycji.
ósmego marca pamiętałeś o swojej kobiecie?
No oczywiście, pamiętam ten duży bukiet róż. Kosztował z pięć dych. Dnia ósmego marca dwa tysiące trzynastego roku w Domu Kultury w Zbąszynku odbyło się przedstawienie z okazji Dnia Kobiet zorganizowane przez chłopaków Z S T Zbąszynek. Zostało przedstawione wiele zabawnych scenek,
Być kobietą, bo kobiety są dostępne i zdradzieckie. Być kobietą, być kobietą, oszukiwać, dręczyć, zdradzać. Why you so shy and I
a poza tym wybrano trzy najsympatyczniejsze dziewczyny naszej szkoły. Zwyciężynią została Małgorzata Królikowska z klasy czwartej A K. Drugie miejsce zajęła Marta Dylewska z klasy trzeciej M, a trzecie Agata Gorgiel z klasy pierwszej A. Uczniowie wybrali również najsympatyczniejszą nauczycielkę. Te zaszczytne miejsce zajęła pani wicedyrektor Joanna Korzeniewska.
Lubisz siatkówkę?
Pewnie. A byłaś na naszej licealiadzie?
Oczywiście, że tak.
Dnia trzynastego marca dwa tysiące trzynastego roku w Z S T Zbąszynek odbył się finał licealiady siatkówki chłopców. Wzięły w niej udział drużyny ze szkół ponadgimnazjalnych Zbąszynek, Sulęcin, Słubice oraz Międzyrzecz. Poziom drużyn był bardzo wysoki. Poprzeczkę podniosły drużyny Międzyrzecza i Sulęcina. Drużyny te bardzo często występują w drugoligowych rozgrywkach. Nasi chłopcy dzielnie walczyli i pokonali drużynę z Słubic, co pozwoliło im na zajęcie trzeciego zaszczytnego miejsca. A co robiłaś w pierwszy dzień wiosny?
No niestety byłam w szkole, ale organizowaliśmy turniej dla gimnazjalistów.
Dnia dwudziestego pierwszego marca w naszej szkole już po raz czwarty odbyły się wagary Z S T.
Od rana gimnazjaliści mogli uczestniczyć w warsztatach, które miały na celu promowanie kierunków nauczania w naszej szkole. Atrakcją dla naszych gości był finał Z L P Winter, który odbył się w salach informatycznych. Natomiast dla uczniów pierwszego gimnazjum w Zbąszynku, którzy już wcześniej mieli okazję wziąć udział w warsztatach, został przygotowany turniej na hali sportowej.
I przeskakujemy przez te wszystkie kółeczka.
Uczniowie mieli za zadanie przystąpić do różnego rodzaju konkurencji zręcznościowych, jak i sprawdzających ich wiedzę z zakresu gimnazjum. Imprezę urozmaicały występy cheerleaderek oraz występ wokalny Alicji Urbanowicz. Gimnazjaliści bardzo dobrze się bawili, z chęcią brali udział w zadaniach. Ostatecznie zwyciężyła klasa trzecia E. Po zakończeniu turnieju uczniowie udali się do szkoły na ciepłą herbatę oraz pyszne ciastko.
Dzięki bardzo za uwagę. Do zobaczenia.
Na razie.